Komenda Powiatowa Policji w Ropczycach podsumowała okres świąteczno-noworoczny w powiecie ropczycko-sędziszowskim. Czy był to czas spokojny i bezpieczny? Szczegóły w materiale.
Wzmożone działania policyjne na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego rozpoczęły się 24 grudnia ubiegłego roku i potrwały do 6 stycznia. Pomimo zwiększonej liczby patroli i kontroli nie udało się uniknąć kolizji. Niestety nie zabrakło również pijanych kierowców. W tym okresie funkcjonariusze ropczyckiej policji podjęli łącznie 150 interwencji.
Głównie były to interwencje drogowe, interwencje domowe oraz porządkowe. Jeśli chodzi o interwencje drogowe, były to zatrzymania osób, które zdecydowały się na kierowanie pojazdem mechanicznym pomimo wcześniej spożytego alkoholu. Jeżeli chodzi o interwencje domowe, były to najczęściej awantury domowe. Natomiast jeśli chodzi o interwencje porządkowe, były to osoby nietrzeźwe, które poruszały się drogą i stwarzały zagrożenie.
Czy doszło do poważniejszych incydentów, takich jak wypadki drogowe, bójki czy akty wandalizmu?
W tym okresie doszło do 6 zdarzeń drogowych, w tym jednego wypadku drogowego z udziałem pieszego. Pieszy został przetransportowany do szpitala. Postępowanie w tej sprawie prowadzi komisariat policji w Sędziszowie Małopolskim. Do zdarzenia doszło w Nockowej. Natomiast jeśli chodzi o akty wandalizmu, to głównie w okresie świątecznym odnotowaliśmy interwencje w związku ze śmieceniem oraz ściąganiem różnych elementów ogrodzenia.
Podczas świąteczno-noworocznego okresu policja interweniowała także w nietypowej sprawie.
Przed drugą w nocy 29 grudnia dyżurny Ropczyckiej Komendy odebrał zgłoszenie o mężczyźnie, który jest nietrzeźwy i znajduje się na jednej ze stacji paliw w Sędziszowie Małopolskim. Mężczyzna miał czuć się dyskryminowany. Policjanci udali się na miejsce, interwencję potwierdzili. Przebadali mężczyznę na stan trzeźwości. Okazało się, że ma on w organizmie 2,7 promila alkoholu. Z ustaleń policjantów wynikało, że mężczyzna poczuł się dyskryminowany, kiedy jedna z pracownic stacji zwróciła mu uwagę, że jest nietrzeźwy i w takim stanie nie może poruszać się pojazdem mechanicznym. No, mężczyzna poczuł się głęboko urażony jej słowami, w związku z czym zadzwonił po patrol policji. Mężczyzna usłyszał już zarzuty, grozi mu teraz do 3 lat pozbawienia wolności za kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości.
Funkcjonariusze apelują o rozwagę oraz przestrzeganie przepisów, przypominając, że bezpieczeństwo zarówno swoje, jak i innych należy mieć na uwadze nie tylko w czasie świąt, ale przez cały rok.